Witajcie, ze strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na First Impression All Pro Nitro 2. Więc jakaś seria od Pumy dostała cyferkę, zaskakujące, ale dobrze, bo All Pro Nitro 1 były bardzo fajnymi butami. Problem był z gumą i trakcją, ale tylko w gumie transparentnej, więc dobrze, Boże, w utwardzanej. Więc zobaczymy, jak tu będzie. Tutaj mamy dwójeczki, ale zanim otworzymy dwójeczki, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał i dodatkowo pamiętajcie polubić ten film i lecimy już z materiałem. Otwieramy pudełeczko i mamy już bucika. Też jest guma transparentna. Cholewka, siateczka, dość cienka, ale dość plastikowa. Taka, że wiecie, że się łamie po prostu. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy to będzie oddychać dobrze, czy nie. Kiedy wy to oglądacie, to jestem w nich właśnie na hali, więc możecie się zapytać. Ale myślę, że tutaj może być średniawka. Taka moja opinia. No, dziwna ta cholewka. Sznurowadła, tanie, więc dobre. Język też taki tani, <laughs> tani język, ale to akurat nie jest problemem. To jest, potrafi być plusem. Tutaj po takim łuku w ogóle dostęp do sznurowadeł, to myślę, że tylko designerska tak to nic nie zmienia. Jeśli chodzi o wnętrze, no nie są to materiały premium, zdecydowanie. Są to materiały tańszego sortu. Jeśli chodzi o wykończenie, to jest to, że kleju na takim materiale nie będzie widać za dobrze, ale tak serio, no jest git, ale szału nie robi. Jest git, ale szału nie robi. To wykończenie, więc sama jakość. No powiem wam tak, mnie nie powala ta cholewka. Jeśli chodzi o jakość, wykończenie i tak dalej, użyte materiały, no uważam, że nie jest to topka, więc No co mam powiedzieć, ja bym to troszkę inaczej zrobił. Jeśli chodzi o amortyzację, no to mamy tą samą płytkę, co płyt. Jeśli chodzi o amortyzację, to mamy tą samą piankę, co mieliśmy w poprzednich All Pro Nitro, więc tutaj nie ma różnicy. Jeśli chodzi o bieżnik. Guma transparentna w tym CW. Jak wiemy, w poszczególnych CW będzie się to różnić. Ale powiem Wam, że warstwa tej gumy nie jest za gruba. Naprawdę nie jest za gruba, ale no jest za to twarda. No nie wiem. Ja nie lubię tak cienkich warstw gumy. Mieliśmy tak w Jordanach w ostatnich dwóch modelach. Tam cieniutko i wiecie, to się zetrze, potem macie łyżwy, więc to nie do końca zawsze jest dobra opcja. Te na stole kleją dobrze. Jestem ciekaw, jak z nimi będzie na hali, bo to hala definiuje, czy to jest dobra trakcja, czy słaba, ale powiem Wam, nie podoba mi się grubość tego bieżnika. Naprawdę, bo z All Pro Nitro też było tak, że często polecałem je na dwór. Z tak cienkim bieżnikiem nie wiem, czy bym polecał na dwór, ponieważ no zaraz będą łyżwy. Niby ta guma jest twarda, ale na hale chyba będą dobre. Tak naprawdę musimy się przekonać. Ja jestem ciekaw przede wszystkim tutaj wygody wewnątrz, bo ta wygoda tutaj wydaje się, że nie będzie wybitna, ponieważ no te poduszki, w ogóle materiał tam wewnątrz nie jest najwyższej jakości, przez co no myślę, że może być lipka, lipka, moi drodzy. Ale czy tak będzie, to przekonamy się. Więc co? W tym momencie musi wlecieć jeszcze najważniejsza dla Was rzecz, czyli waga łucznik. Wagę już mamy, ja stawiam 480. 440, czyli po raz kolejny ostatnio nie trafiam wcale z wagą. Czyli nie są to najcięższe buty, ale no ja powiem Wam, że nie do końca jestem przekonany. Ostatnio Puma troszeczkę się poprawia po okresie zawodu, który sprawiała. Przez te MB, czy przez skuty dwójki, czy coś jeszcze było fajnego, żebym nie skłamał. A te budżetówki były spoko, ale chciałbym, żeby wreszcie mieli jakieś dobre buty, naprawdę takie dobre do topki roku, na koniec roku. To może All Pro Nitro wreszcie tym będą, bo Lamelo czwórki, piątki, nawet jeszcze nie pokazali chyba. Nie, pokazali, no już nie pamiętam. No cóż, moją opinię już znacie. Dajcie znać w komentarzach, czy ktokolwiek z Was je już ma, może trochę w nich grał albo cokolwiek, bo jestem bardzo ciekaw, czy te buty tylko mi wydają się takim troszeczkę szajsem i to dość drogim. Bo naprawdę ta cholewka Oj, w palcach dla mnie to jest mech. I mam wrażenie, że w płaszczyznach bocznych tutaj może się popruć i rozjechać, a jak się popruje i rozjedzie, no to wiecie, no to buty są do wywalenia. Ale dzisiaj już nie gram, więc zobaczymy. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w czwartek. I wracamy do recenzji, mamy ich bardzo dużo do nadrobienia. Nara.